Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Rady dla Rady, a właściwie w bloku zatytułowanym Dziki Lokator Betonowej Cywilizacji. Dzisiejszym gościem jest pan dyrektor Mieczysław Broński z Zakładu Lasów Poznańskich. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam również Państwa. Dzień dobry.
Drodzy Państwo, dziękuję Państwu za nadsyłane maile i pytania, które, na które odpowiemy poprzez naszych gości, którzy do tej pory w audycjach brali udział w specjalnym programie. Natomiast w dniu dzisiejszym oddaję głos w tej chwili panu dyrektorowi.
Dzień dobry Państwu, serdecznie Państwa witam. Proszę Państwa, problem dzików w terenach zurbanizowanych jest problemem bardzo trudnym, dlatego że jednak powoduje pewne narażenie na konflikt z dzikami, chociażby w komunikacji miejskiej. Jak i również problem, jak ten problem należy rozwiązać. Na pewno nie tylko poprzez odstrzelanie, dlatego że odstrzał dzików w terenie zurbanizowanym, on zmniejsza ilość dzików, ale nie usuwa tego problemu, gdyż na miejsce zeszczelonych dzików przychodzą następne dziki. I dlatego zająłem się problemem profilaktyki migracji dzików i został powołany specjalny zespół do opracowania tutaj tej profilaktyki. Pragnę poinformować, że te wytyczne już zostały przez zespół opracowane i zostały przedstawione zastępcy prezydenta panu Gusowi.
Generalnym problemem to jest baza żywieniowa, czyli my sami, bo my powodujemy to, że są odpadki biologiczne wyrzucane, czy też niezabezpieczone w pojemnikach, czy też jest karmienie dzików z ręki lub im wysypywanie wręcz tej karmy. To myśmy ich zaprosili. I trzeba się zastanowić w tym momencie, czy jednak my nie krzywdzimy tych dzików, bo ten problem jeszcze nie został poruszony. Otóż uważamy, że poprzez nasze zachowanie powodujemy zagrożenia dla nas samych, ale również niestety krzywdzimy dziki, dlatego że dla nich to karmienie z ręki, co jest najgroźniejsze w skutkach, kończy się często tragicznie, dlatego że one przyzwyczajają się do naszego wyglądu, do wyglądu człowieka. W normalnych warunkach leśnych, w lasach, to dzik unika spotkania z człowiekiem. My nawet nieraz będąc w lesie nie widzimy tego dzika, a on nas widzi, ale on nas unika. Natomiast myśmy doprowadzili do tego, że ten dzik się nas nie boi, wręcz domaga się tego karmienia. Tutaj taki przykład podam, że to dotyczy wszystkich zwierząt. Na pewno znany Państwu sytuacja, zatrzymujemy się nad jeziorem, po drugiej stronie jeziora są łabędzie, widzą gromadę ludzi, już przyfruwają, przylatują, licząc, że będą dokarmiane. I te dziki to są właśnie te pierwsze, które ulegną odstrzałowi poprzez to, że właśnie się nie boją człowieka, że myśmy przyzwyczaili ich do naszej obecności. Również to stwarza problem sam dla nas, bo nie wiemy, czy ten dzik, który biegnie za nami, czy on biegnie po to, żeby się upomnieć o rzucenie karmy smakołyku, czy też no, staje się dla nas niebezpieczny. I tutaj mogę podać absolutnie przykład, gdzie moja córka, jadąc na rowerze w lesie na Dębinie, dzwoni do mnie: tata, co mam zrobić, bo mnie goni dzik. Mówię: zatrzymaj się ze spokojem i zachowuj się spokojnie. I otóż była to locha. Ona się również zatrzymała.
Z odległości gdzieś czterech pięciu metrów. Postała, zobaczyła, że nikt niestety nie ma dla niej coś, co się nadaje do jedzenia i odeszła. Czyli sami stwarzamy sytuacje groźne dla siebie i dla dzików. Pragnę też jeszcze przypomnieć, nie wiem, czy Państwo oglądało na YouTubie film, filmik z Rzymu, gdzie o dziwo w centrum Rzymu przed sądem pojawiła się wataha dzików. Żartobliwie bym powiedział, jakby domagała się sprawiedliwości. Bo przyczyną tego wszystkiego, nieszczęść, utrudnienia nam życia w mieście, jak i również narażania na pewne zagrożenia, jesteśmy my sami. Dlatego, proszę Państwa, taka ważna jest ta edukacja, żeby wiedzieć, co nie wolno, jak się mamy zachowywać. I ja mogę Państwu powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że jeżeli będziemy zachowywać się prawidłowo, to ku temu właśnie służy ten, ten program, to nie będziemy narażeni na niebezpieczeństwo. Oczywiście trzeba zawsze pamiętać, że jest to yy, niestety zwierzyna dzika, czyli trzeba mieć zawsze to na uwadze. Pragnę Państwu jeszcze powiedzieć i prosić zarazem o to, o samą kontrolę. Jeżeli macie już tą wiedzę edukacyjną, którą my często powtarzamy tutaj w tych programach, o samą kontrolę obywatelską, społeczną, że jeżeli widzicie, że ktoś dokarmia z ręki, czy też wyrzuca, zwrócić uwagę, czy też zadzwonić do, do Straży Miejskiej. Jak widzicie, że ktoś nie dba o odpady biologiczne, leżą na chodniku obok pojemników, również spowodować to, żeby ta kontrola obywatelska była, czyli zadzwonić chociażby do, na numer telefonu Straży Miejskiej. Jeżeli, proszę Państwa, poradzimy sobie z problemem, że nie będzie tej bazy, yy, którą jest miasto Poznań, bazy żywieniowej, to gwarantuję Państwu, że dzików nie będzie. I dlatego jeszcze raz bardzo Państwa proszę o odpowiednie zachowanie, jak i również tą kontrolę obywatelską. Yy, pragnę też Państwa tutaj prosić, żeby do telewizji Cybina przesyłać zapytania, na które my postaramy się odpowiedzieć w następnych programach, które powtarzają się cyklicznie raz w tygodniu, zawsze się pojawiają na YouTubie.
Proszę Państwa, należy również pamiętać, że las jest środowiskiem naturalnym dla dzików. Trzeba pamiętać również, że dla lasów ten dzik spełnia rolę pożyteczną. Pomaga w odnowieniu naturalnym lasu, co jest bardzo ważne przy dzisiejszych zmianach klimatycznych, gdzie jednym z największych filtrów są, są lasy, filtrów powietrza. I dlatego pragnę powiedzieć, że taki sprzymierzeniec jak dzik jest nam w lesie również potrzebny, bo spełnia rolę pożyteczną. Państwo sobie nie zdają sprawy, że w jednym, że w drewnie znajduje się czterdzieści dziewięć przecinek siedem procent węgla. Węgla, który powoduje właśnie to ocieplenie, między innymi oczywiście ocieplenie klimatu. I właśnie poprzez aparat, poprzez fotosyntezę ten węgiel jest wyłapany. A dzik nam pomaga właśnie w tym odnowieniu naturalnym lasu. Również jego pomoc jest, jeżeli chodzi o samą strukturę gleby. To jest ta sama sytuacja, jeżeli powiemy o bobrach. Bobry, tworząc żeremie, powodują nam naturalną retencję, która również jest nam bardzo potrzebna w tych zmianach klimatycznych, gdzie niestety często spotykamy się z tym, że są przez społeczeństwo niszczone. A jak potrafią być nieodpowiednie zachowania niektórych ludzi, to opowiem zdarzenie, które myśmy widzieli z okien, gdyż siedziba lasów znajduje się w Lasku Dębińskim i patrzymy nagle, że z warchlaczkami się bawią dzieci, dwójka dzieci w przedziale wiekowym osiem dwanaście lat. To były warchlaki bardzo młode, bo jeszcze były pasiaki. Na, po, na je, po jednej stronie na ławeczce siedzi mama, po drugiej stronie jest locha i pani i locha obserwują swoje, swoje dzieci. I teraz proszę sobie wyobrazić, jakby się zdarzyło, gdyby niechcący to dziecko spowodowało, że warchlak za, zapiszczy, czyli na przykład palec mu wsadzi w oko czy coś innego. To jest od razu atak lochy. I kto posiada tą winę? No oczywiście my przez nieodpowiednie zachowanie. Tak samo nieodpowiednie zachowanie, chodzenie w lesie, gdzie psy powinny być na uwięzi, co wynika z regulaminu, a biegają sobie swobodnie. Na małego pieska to dzik nawet nie zareaguje, ale na większego, no to niestety się skończy z tym, że go pogoni, a gdzie będzie pies uciekał? Do właściciela.
Także proszę również wyciągnąć wnioski z tych moich tutaj przytoczonych przykładów i zdać sobie sprawę, że może nam w tym pomóc edukacja szeroko pojęta, jak i również nasze zachowanie. I zwracam się właśnie na zakończenie mojego wystąpienia do Państwa z prośbą: nie dokarmiajcie, nie wyrzucajcie i dbajcie, żeby żywność była w zabezpieczonych pojemnikach. Jeżeli zauważycie, że ktoś tak robi, prosimy o zgłoszenie do Straży Miejskiej, a wtedy osiągniemy sukces. Dziękuję Państwu.
Drodzy Państwo, jak Pan dyrektor wspomniał, dołączam się również do prośby, podając maila, na którego Państwo mo- mogą przysyłać swoje pytania. Cybina T V małpa gmail kropka com. A swoją drogą dziękuję Panu dyrektorowi za obecność w dzisiejszej audycji i tradycyjnie łapka w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnej audycji z cyklu Dziki Lokator Betonowej Cywilizacji. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.